Siema, dziś porozmawiamy o samochodzie, który zna każdy, a przynajmniej kiedyś widział go w lusterku, jak siedział na zderzaku. B M W serii trzy E czterdzieści sześć stało je-, się jednocześnie legendą, memem, obiektem marzeń chłopaków w dresach, jak i swego czasu tych w garniturach. E czterdzieści sześć wyszło praktycznie w każdej wersji nadwozia. Sedan dla tych, co nie mieli budżetu na siódemę, kombi, czyli touring, dla rodziny lub wożenia powietrza, coupé ładne dla oka, cabrio idealne na lato, no i oczywiście kompakt, którego się kocha albo nienawidzi. E czterdzieści sześć fabrycznie miało wielowahaczowe zawieszenie zapewniające wysoki komfort i dobrą frajdę z jazdy. Jednak według opinii innych skręca gorzej niż swoja poprzedniczka. W opcji było także zawieszenie M-pakietowe, które względem zwykłego obniżało naszą trójkę oraz było zdecydowanie twar-, twardsze, polepszając prowadzenie. Wozy mimo swego wieku nadal świetnie się prezentują, oczywiście te, które nie wpadły w ręce młodego gniewnego tunera. W dwa tysiące pierwszym roku E czterdzieści sześć przeszło lift. Tu jest lift, a tu jest przedlift. Aktualnie rynek E czterdzieści sześć jest specyficzny, ładne egzemplarze zaczynają drożeć, a ceny trzylitrowych coupé niejednokrotnie przekraczają trzydzieści tysięcy. Przy zakupie na pewno należy zwrócić uwagę na blacharkę. W E czterdzieści sześć Ruda polubiła się między innymi z błotnikami, progami oraz tylną klapą. A więc przejdźmy do silników. Do najsłabszych należą jeden osiem, jeden dziewięć, tak jeden dziewięć oraz dwa zero czterocylindrowe. Wszystkie te silniki mają sporo wad i raczej nie są polecane. Następnie mamy rzędowe szóstki, czyli to, co Bawarczycy umią zrobić najlepiej. dwa zero, dwa dwa, dwa i pół i dwa osiem oraz wspomniane trzy zero. Dokładniej o samych silnikach kiedy indziej. Z diesli mamy dwa zero i trzy zero. Dwulitrówki w przedlifcie miały sto trzydzieści sześć koni, według opinii awaryjną pompę wody. W polifcie sto pięćdziesiąt koni. dwa zero sto pięćdziesięciokonne lekkim programem z chomiku i bez problemu osiągało sto osiemdziesiąt koni. Była także odmiana trzysta osiemnaście D, ale na nią lepiej nie zwracać uwagi. Pancerne trzylitrowe M pięćdziesiąt siedem to kultowy silnik, pod maską sto osiemdziesiąt cztery konie, a od dwa tysiące trzeciego roku dwieście cztery konie. Jeżeli chodzi o silniki diesla, nie są awaryjne, ale jak w każdym dieslu może paść turbo, wtryski oraz dwumasa.